Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w następnym odcinku zagrajmy w Gothic dwa. I otwieramy sobie to. Oj, będzie znowu trzeba otwierać. Dobra, gdzie mój długopis? Będę, będziemy zaraz zapisywać. O, wytrych się złamał, cudownie. Lewo, prawo. Hmm, dwa wytrychy poszły. I nie było to ni warte niczego. No okej, sprawdźmy jeszcze ten drugi. Nie da się tego otworzyć. Uff, mam tylko dwa wytrychy. Wolałbym oszczędzać, niż tak nimi szastać. To nic nie ma. Nie da się tego otworzyć, co? No dobra. W takim razie pójdziemy znaleźć tego człowieka odpowiedzialnego za naukę siły. Teraz będzie dziesięć punktów nas to kosztować, niestety. Trochę to drogie. Rycerz kolejny. Zobaczmy, czy tutaj ktoś jest. Hmm, pamiętam jeszcze. Skopałem dupę tutaj Bulitowi. Hmm. Okej, a tutaj? Nie kręciłem się jeszcze po tym zamku.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Potrzebujesz właściwego klucza, co? Trudno. Na razie tu nie wejdziemy. I po tej stronie. Tu są koszary pewnie. Rycerz, rycerz, rycerz. Parlaf, jak tam? Strażniku bracie? Hej, co u ciebie?
Hej, co u ciebie?
A jak ci się wydaje? Całe dnie spędzam przy toczydle, ostrząc broń. Wczoraj Engor znów zmniejszył nam racje żywnościowe. Jak tak dalej pójdzie, pozdychamy z głodu. Chyba że wcześniej powybijają nas orkowie. Tak czy siak, niemiła perspektywa.
Hmm. Mam przy sobie jakieś piętnaście kilo mięsa, więc <laughs> wiesz. Kim jest Engorn?
Kim jest Engor?
Engor zarządza zapasami i przydziela racje żywnościowe. Co tydzień mniejsze. Jasne, można się z nim potargować, ale do tego trzeba mieć gotówkę.
A ciebie na to nie stać?
Z tego, co tu zarabiam, starcza najwyżej na kilka rzep.
Gdzie znajdę Engorna?
Gdzie znajdę tego Engora?
Jest w komnatach rycerzy. Dostaniesz się tam przez najbliższe otwarte przejście obok kuźni.
Okej, w kuźni powinno być, powinien być kowal, który mógłby mnie nauczyć siły. Dobar, co tam?
Co? Czego?
Są wszyscy zaspani. E, możesz zrobić dla mnie broń?
Możesz zrobić dla mnie broń?
Nie mam na to czasu. Ja tylko kuję broń, a Parlaf ją ostrzy. Wydawaniem oręża zajmuje się Tandor.
Hmm, a jak praca?
Jak praca?
Zajmuję się kuciem oręża dla zamkowych rycerzy. Odkąd się tu znaleźliśmy, wciąż produkuję nową broń. Będzie nam potrzebna. Pokażemy tym przeklętym orkom, jak smakuje stal naszych mieczy. Ej, Parlaf, pamiętaj, żeby dobrze naostrzyć te miecze. Tacy orkowie potrafią być naprawdę twardzi.
Fajne takie szczegóły, że na przykład odwrócił się teraz do tego kolesia. A tu jest pancerz i co jest? Ym, ktoś do mnie dzwoni. No, nieważne. Dobra, idziemy dalej. Możesz to otworzyć? Dziękuję, przyjacielu. I strażnik głównej bramy. Możesz mi coś powiedzieć? Jak twa, jakie jest twoje zdanie?
Jakie jest twoje zadanie?
Moje zadanie jest proste. Mam się upewnić, że orkowie trzymają się ponad dziesięć metrów od bramy. Jeśli będą próbowali wedrzeć się przez bramę, podniosę alarm. I to wszystko.
Dość proste zadanie. Okej, nic więcej nam nie powiesz. Chciałbym sobie zwiedzić w ogóle całe to miejsce. No te obozy orków są dość śmieszne. No, przepraszam was, na chwilkę mam telefon. Okej, już jestem. Dobra, przepraszam was za to, ale musiałem odebrać ten telefon.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Hmm, tutaj nie otworzymy sobie. No nic. Hop! I na dół, świetnie. Tutaj nic nie ma. W takim razie sp- sprawdzimy tutaj dół najpierw. Brama zamknięta na dwa spusty. Mm, I zobaczmy tą stronę. Gerold? Jak tam? Kogo pilnujesz?
Kogo pilnujesz?
Więźniów.
A kogo dokładniej?
Kilku skazańców i najemnika Gorna. To twardziel, silny niczym wół.
Gorny!
Ledwo obezwładniło go czterech mężczyzn.
Czy możesz mnie wpuścić do lochu?
Czy możesz mnie wpuścić do lochu?
Nie, nikt nie wejdzie do lochu. Dotyczy to każdego, ciebie, Miltena i całej reszty. To nie jest knajpa, gdzie można wchodzić i wychodzić, kiedy ci się tylko spodoba. Zapamiętaj to sobie.
Jestem ze straży, półgłówku. Nie zrobisz wyjątku?
Nie zrobisz dla mnie wyjątku?
Nie.
A jak, za, a jak zapłacę?
A jeśli ci zapłacę?
Hmm. Nie.
A jak ci pierdolę!
Czy ty nigdy nie sypiasz?
Nie, dzięki łasce Innosa nie potrzebuję snu.
Cudowna łaska. Hmm. W sumie jakbym rzucił na ciebie czar snu, to pewnie byś zasnął. Eee, Knecz, są gadałem. A nie, to są chyba nazwy ich wojowników.
No widzisz, już mi lepiej.
Rycerz, rycerz. Tu jeszcze ktoś siedzi.
Nie zasłużył na coś takiego.
Mhm. Brutus!
Hej, ty!
Czym się zajmujesz?
Czym się tu zajmujesz?
Szkolę chłopaków. Uczę ich, jak wyrobić sobie stalowe mięśnie.
Nareszcie!
Zajmuję się także więźniami. Jestem dla tych bydlaków jak cholerny ojciec. Ale przede wszystkim potrafię zmusić ich do mówienia. Wierz mi, wiem, jak każdego skłonić do mówienia.
Brzmi strasznie przyjemnie.
Ale te zawszone tępaki, których tu teraz mamy, nie mają zbyt wiele do powiedzenia.
Banan, wazelina i coś jeszcze? Czy masz jakieś inne rzeczy?
I nie pozwalają mi zająć się tym gornem.
Hmm. Możesz mnie przeszkolić?
Możesz mnie przeszkolić?
Pewnie pomogę ci stać się silniejszym, ale nic za darmo.
Niech będzie.
Ile chcesz?
Hmm, wychodzisz poza zamek, prawda? Oto moja propozycja. Mój czeladnik Den uciekł podczas ostatniego ataku. Zawsze strasznie łatwo ulegał panice. Ale nie zwiał z pustymi rękami. Zabrał ze sobą zawartość naszej skarbony.
Jakiej skarbony?
Mamy skrzynię, w której przechowujemy zgromadzone rzeczy. To była okrągła sumka.
Plądrowane rzeczy.
W skrzyni znajdowało się dwieście sztuk złota i trochę cennej biżuterii. Jeżeli przyniesiesz mi złoto, będziesz mógł zatrzymać biżuterię, a ja cię przeszkolę.
A mogę ci dać po prostu ze swojej sakwy? Mam dla ciebie dwieście sztuk złota.
Mam coś dla ciebie.
Znakomicie. Jeśli chcesz, mogę cię szkolić.
Cudownie. Bałem się, że będę musiał szukać tego. Eee, gdzie chcę być silniejszy?
Chcę być silniejszy.
Koszt, e, właśnie siła. Ok, i tyle wystarczy. Koniec. I jeszcze nam nie, zaklas- nie zakwalifikowało, że mamy ten amulet doskonale. W takim razie możemy użyć tej broni teraz, która jest dłuższa. Wow! To jest długie! A ta zguba orków? <laughs> Boskie! Dobra, biegam z tym. I tak. Idziemy teraz do tego kolei. <laughs> Jak ja po prostu tym szuram po ziemi, to jest wielkość, to jest długość, to jest wielkość duż, dużego dwuręcznego miecza. Co jest?
Zatrzymaj się! Kim jesteś?
Nieważne, kim jestem, ważne, skąd przychodzę. Niedawno przekroczyłem przełęcz. Będziesz sprawiał problemy, czy po prostu pozwolisz mi wejść?
Skąd miałem wiedzieć? Oczywiście, że cię wpuszczę. Wchodź.
Teraz my z kolei byliśmy nieprzyjemni. Ale ja idę do tego mistrza miecza. Wyuczymy się kolejnego punktu w władaniu bronią jednoręczną. Dum, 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 dum. I teraz niech mi orkowie podejdą pod płot. Nie to.
Hej!
Mm, nauka bronią jednoręczną.
Chcę się szkolić.
E, broń jednoręczna dziesięć punktów. Świetnie.
I potrzebujemy jeszcze paru leveli. Dokładnie to trzech, żeby być mistrzem. Wejdziemy najpierw tutaj sobie, może Miltena znajdę. Ewentualnie coś ciekawego. Do splądrowania. Milten? Nie ma go? Lul. Stół alchemiczny. Nope. Mm. Kuferek. O, dobra. Już zapisuję. Lewo, prawo. Lewo, prawo. Nie. Lewo, prawo, lewo. Prawo. O, świetnie. Dobra, jeden wytrych też. Spoko. Dużo to było. No cóż, będę musiał zrobić zakupy wytrychów. O, u, runa. Jaka runa? E, teleportacja do zamku. Uuu, zajebiście. Od razu pod czwórkę. Świetnie. Tego mi było trzeba. Regał na książki. Coś ciekawego? Hm, nic w zasadzie ciekawego. Jakieś tam zapiski stare. Odklej się od tego, Bezi. Dziękuję. To jeszcze były zapiski tego starego maga z jedynki, który najprawdopodobniej nie lubił nas za bardzo. Milten, jesteś tutaj? Nope. Hmm. Milten, gdzie jesteś? Stary koniu! O, jesteś.
Kogo ja widzę? To nasz bohater zza bariery.
Miło mi cię znowu widzieć, Milten.
Miło cię znowu widzieć, Miltenie. A ty ciągle tutaj, czy znowu tutaj?
Znowu. Po upadku bariery wróciłem do klasztoru magów ognia. Ale gdy paladyni postanowili zejść do doliny, moje doświadczenie i znajomość terenu okazały się bardzo przydatne. Dlatego Najwyższa Rada wysłała mnie tutaj jako magiczne wsparcie dla całej ekspedycji. Pamiętasz jeszcze Gorna, Diega i Lestera?
Mhm, jasne.
Oczywiście, że ich pamiętam.
Cóż, Gorn i Diego daleko nie zaszli. Zostali schwytani w dolinie przez paladynów. Tylko Lesterowi udało się prysnąć, chociaż nie wiem, gdzie się teraz podziewa.
Spotkałem Lestera. Jest u Xardasa.
Przynajmniej jedna dobra wiadomość. Cóż, nie mam dla ciebie żadnych dobrych wieści.
Hmm. Jak się miewają sprawy?
Jak się mają sprawy?
Paladyni przybyli tutaj, żeby zgromadzić jak najwięcej magicznej rudy. Ale biorąc pod uwagę smocze ataki i orkową armię, śmiem wątpić, czy im się to uda. Nie, na Innosa. Wyczuwam tu obecność czegoś mrocznego, czegoś bardzo złego. Ponura moc wypełnia całą dolinę. Cena za zwycięstwo nad śniącym okazała się bardzo wysoka. Upadek bariery to prawdziwa katastrofa. Jeśli to przetrwamy, możemy mówić o prawdziwym szczęściu.
A ile zgromadziliście już rudy do tej pory?
Ile rudy zgromadziliście do tej pory?
Ile rudy? Ani bryłki! Od jakiegoś czasu nie mamy żadnych wieści od górników. Nie zdziwiłbym się, gdyby już nie żyli. A na domiar złego jesteśmy atakowani przez smoki i hordę orków. Ta wyprawa to jedno wielkie niepowodzenie.
Hm, a gdzie są teraz Gorn i Diego?
Gdzie są teraz Gorn i Diego?
Cóż, Gorn siedzi w tutejszym lochu za stawianie oporu paladynom. Diego został przydzielony do grupy górników. Porozmawiaj z paladynem imieniem Parsival. To on dobierał ludzi.
Zaraz będzie trzeba go ratować. Chodźmy uwolnić Gorna. Czym się tutaj zajmujesz?
Czym się tutaj zajmujesz?
Miałem sprawdzać czystość zgromadzonej rudy, ale na to przyjdzie mi chyba jeszcze poczekać. Chwilowo bawię się w alchemika.
Bawię się w alchemika. Chodźmy uwolnić Gorna.
Chodźmy uwolnić Gorna.
To nie takie proste. Gorn jest skazańcem. Przy odrobinie szczęścia Garond wyznaczy jakąś grzywnę, po której zapłaceniu Gorn odzyska wolność.
Tak, to możliwe.
Daj mi znać, gdybyś się czegoś dowiedział.
No okej. Dobra, mam trochę kasy. Mógłbym opłacić Gorna, starego drucha. Na pewno nie zostawię go samego. Zajebisty z niego kumpel jest, zwłaszcza że w trzeciej części również się przewija. Już w zasadzie zwiedziliśmy większość tutaj rzeczy. Został nam tylko ten jeden główny budynek, główny zamek nam został. I wejdziemy do środka. Więc tak. Tutaj jest kucharz, z którym nie będziemy gadać. Uuu, dziób-dziuby! Dużo dziób-dziubów. Dziób-dziuby się też jada! Hmm. Tutaj jest spokój bez celu. Oho, i powinien być główny paladyn gdzieś tutaj.
Nie musisz mi tego mówić.
Orik Parvikal. No, zdążę pogadać.
Ja bym tego nie zrobił.
Jak wygląda sytuacja?
Jak wygląda sytuacja?
Obóz jest otoczony przez orków. Nieźle się okopali.
No shit, Sherlock.
Bardziej alarmujące są jednak ataki smoków. Zniszczyły już cały zewnętrzny pierścień. Kolejny atak smoków przyniesie ze sobą jeszcze dotkliwsze straty.
A ile jest tych smoków?
Ile jest tych smoków?
Nie wiemy dokładnie, ale pewne jest, że więcej niż jeden. To jednak nie wszystko. Cała górnicza dolina jest pełna bestii, wspomagających smoki. Nie oszukujmy się. Bez posiłków z zewnątrz nasze szanse na przeżycie są nikłe.
Mhm. No dobra, a mógłbym z tobą pogadać jeszcze o...
Na razie panuje względny spokój, ale ta...
Z tobą o Diego.
Z którą grupą kretów poszedł Diego?
Diego, ten skazaniec, jest w grupie paladyna Sylwestra.
Okej, dzięki za info. Będziemy musieli go uwolnić. Orik? Na czym polega twoje zadanie?
Na czym polega twoje zadanie?
Jestem oficerem strategicznym króla. Aktualnie podlegam wielmożnemu kapitanowi Garondowi. Jesteśmy ostatnimi paladynami na zamku. Pozostali albo uciekli, albo polegli. Naszym zadaniem jest doprowadzić tę ekspedycję do szczęśliwego końca. I tak też uczynimy. Na Innosa tak uczynimy.
Tie, tie, tie. Mam dla ciebie wiadomość.
Mam dla ciebie wiadomość.
O co chodzi?
Twój brat nie żyje.
Mój brat? Innos wystawia mnie na ciężką próbę. Mój brat zginął jako jego oddany sługa. Ta wiadomość przeszyła me serce jak strzała. Jedynie w modlitwie odnajdę siłę.
No dobra. A jak wygląda sytuacja?
Jak wygląda sytuacja?
To, że się pojawiłeś, daje nam nadzieję. Potrzebujemy cię. Idź porozmawiać z Garondem. On wszystko ci wyjaśni.
Okej. Dobra, jeszcze może pogadamy właśnie z tym głównodowodzącym. To jest kolejny rycerz. Rycerz Garond.
Skąd się tu wziąłeś?
Sam tak mówiłem.
Nie jesteś górnikiem, ani jednym z moich ludzi. No, słucham.
Niektóre problemy rozwiązują się same.
Przeszedłem przez przełęcz.
Nikt nie chce wiedzieć.
Przełęcz? I udało ci się przez nią przedostać? Na Innosa!
Ja bym tego nie zrobił.
Jakie są twoje rozkazy, żołnierzu?
Nikt nie chce wiedzieć.
Przysyła mnie Lord Hagen.
Przybywam na polecenie lorda Hagena. Mam mu dostarczyć dowód na istnienie smoków.
To się nigdy nie zmieni.
Zamierzasz więc znaleźć taki dowód, a potem wrócić do bezpiecznego miasta, co?
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Coś w tym stylu.
A więc chcę dowodu.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Dostanie go. Ale nie odeślę cię do lorda Hagena bez dokładnych informacji o rudzie.
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Słuchaj, lord Hagen musi się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja i ile rudy wydobyliśmy do tej pory.
Niektóre problemy rozwiązują się same.
W porządku.
Trzymam się od tego z daleka.
Co mam dla ciebie zrobić?
Wysłałem trzy ekipy górników, ale żadna z nich nie przysłała mi jeszcze ani bryłki.
Nikt mnie nigdy nie pyta o zdanie.
Trzeba po prostu słuchać.
Udasz się do każdej z nich i wybadasz, jak przebiega wydobycie. Potem napiszę list, który zaniesiesz lordowi Hagenowi.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Mm, cóż, chyba nie mam wyboru.
I tak wiesz, co o tym sądzę.
No właśnie. Dlaczego właśnie ja?
Żadna tajemnica.
Ale dlaczego właśnie ja?
Bo potrafisz prześliznąć się przez linię wroga.
Powinien być mądrzejszy.
Moi ludzie nie mieliby żadnych szans na twoim miejscu. A ty już raz pokonałeś tę drogę.
Widzi i słyszy się to i owo.
To zadanie w sam raz dla ciebie.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Bo twoi ludzie się biją, a ja spierdalam! Dobra, potrzebuję lepszego wyposażenia w takim razie.
Nie można na tym polegać.
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Tak nie może dalej być.
Zgłoś się w tej sprawie do Tandora. On da ci wszystko, czego potrzebujesz.
Chcę lepszej zbroi.
Nikt nie chce wiedzieć.
Gdzie mogę szukać, gdzie mam szukać tych górników?
Gdzie mam szukać twoich górników?
Wszystko jest możliwe.
Weź tę mapę. Zaznaczyłem na niej dwa rejony, w których prowadzimy wydobycie.
Trzeba po prostu słuchać.
Gdybyś miał jeszcze jakieś pytania, porozmawiaj z Parcivalem.
Kto ci to powiedział?
On powie ci wszystko na temat górników.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
No dobra. Dobrze jest to, że przynajmniej górnicza dolina jest zmniejszona względem tej z podstawki.
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Mamy tutaj relatywnie niewielki obszar do poruszania się.
Dużo by mnie to kosztowało.
To nie będzie dużo szukania. Chcę, żebyś wypuścił na wolność Gorna.
Chcę, żebyś wypuścił na wolność Gorna.
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
To niemożliwe. Popełnił wiele przestępstw i musi za nie odpokutować.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nie mogę go wykupić?
Kto ci to powiedział?
Cóż, istnieje taka możliwość, ale jego wolność będzie cię drogo kosztować.
Nikt nie chce wiedzieć.
Tysiąc sztuk złota. To moja cena.
Nie chcę o tym słuchać.
To dużo pieniędzy.
A Gorn dużo narozrabiał.
Nie można na tym polegać.
Przynieś mi pieniądze, a ja puszczę go wolno.
Dla kumpla wszystko.
Tak jakby mnie to cokolwiek
Chcę wykupić Gorna.
Dobrze.
obchodziło.
Idź do Gerolda i powiedz mu, że z mojego rozkazu ma wypuścić więźnia.
Hm, kumpel to kumpel, nie zostawia się ich w potrzebie. Jak wygląda sytuacja?
Jak się mają sprawy?
Powinieneś czym prędzej ruszyć w drogę. Muszę wiedzieć, ile rudy wydobyto do tej pory.
Nie ma tak, że Gorn będzie siedział za kratami i się obijał. Leń śmierdzący i patentowany jeden. Ma ruszaj do walki z orkami i ze mną. E, u boku, nie ze mną do boju. Dobra, idziemy powiedzieć, że ma go wypuścić i pogadać z Gornem przy okazji.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Albo nie, idziemy do Taldorfa, wykupimy sprzęt, a tamto w następnym odcinku, bo już mi się kończy czas. Nie mogę dopuścić, by te odcinki były zbyt długie, bo nie dam rady ich
Trudno mi w to uwierzyć.
Widzisz, już mi lepiej.
przesłać. Naprawdę, ostatnio to, to, to co się dzieje, to po prostu żenada z moim YouTube. Tandor, daj mi sprzęt. Przysłał mnie Garon, potrzebuję wyposażenia.
Przysyła mnie Garond. Potrzebuję wyposażenia.
Broń do walki w zwarciu czy na dystans?
Mm, do walki w zwarciu. Czy to na dystans? Do walki w zwarciu.
Do walki w zwarciu.
Jednoręczna czy dwuręczna?
Jednoręczna.
Jednoręczna.
W takim razie na pewno przyda ci się taka broń.
A pancerz?
Pokaż, co
Cokolwiek. Co ty mi dałeś w ogóle? Miecz paladyna masz. A co ty mi dałeś? W ogóle stary, tutaj mam jakiś pancerz. Skórzany pancerz jeszcze mam. O, co mi dałeś? Dobry miecz mi dał. Hmm. No, i tak kupiliśmy wtedy lepszy sobie. Hmm, kurde, myślałem, że pancerz mi dasz, człowieku. No nic. W takim razie tutaj skończę odcinek. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych. Hejka! Idziemy uwolnić Gorna w następnym.